Cześć, dzień dobry, z tej strony Natalia Strokowska, lekarka weterynarii. Jest Wam dobrze znana pewnie relacja uczeń-mistrz, rycerz i jego giermek, albo lekarz, chirurg i jego rezydent. Nigdy nie spotkałam takiego mentora, od którego mogłabym się nauczyć wszystkiego od początku do końca. Szkoła weterynaryjna, mimo wielkich oczekiwań osób idących do niej, nie spełnia wszystkich swoich zadań w budowaniu właśnie kompetencji weterynaryjnych. To, co głównie robimy, to nauka przedmiotów ścisłych, farmakologii, patofizjologii, histopatologii, anatomii poprzez histologię, oczywiście na dziedzinach klinicznych kończąc. Dla mnie to był zawsze taki wielki niedosyt. Oczekujemy od naszych autorytetów na uczelni, że będą dla nas mentorami, że będą dla nas wsparciem. Mam wrażenie, że poszukiwanie korzenia mandragory wiąże się właśnie ze znalezieniem takiego remedium. Dlatego chciałabym Was zaprosić na zupełnie nową podróż i mam dla Was, myślę, że bardzo ciekawe rozwiązanie, na które sama bym się bardzo skusiła. I przygotowałam dla Was taką formułę, która myślę, że jest zupełną esencją tego, co każdy lekarz weterynarii, nieważne czy w medycynie psów i kotów, czy w medycynie zwierząt gospodarskich, czy koni, czy też na przykład małych ssaków, powinien posiąść. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!